Dzień dobry, witam serdecznie. Rzeczywiście ważny, dlatego że pamiętam, sięgam historii rok, rok temu, kiedy był pierwszy budżet obywatelski wprowadzany. Byłem wtedy szefem stowarzyszenia, które mocno dopingowało ratusz do tego, żeby poprawić pewne procedury związane z procedurą, z budżetem obywatelskim i, i bardzo nam zależało na tym, żeby ten budżet obywatelski był sukcesem. Dzisiaj jesteśmy o rok mądrzejsi, wiele zmian wprowadziliśmy, oczywiście wiele zmian jeszcze pewnie nas będzie czekać, bo to jest rzecz, która się rozwija, to jest takie pierwsze starcie budżet obywatelski mieszkańców z urzędem, bo jest szansa zgłoszenia swojego pomysłu, swojego projektu, więc musieliśmy wypracować taką dobrą, skuteczną drogę do tego, żeby i mieszkańców zachęcić, i do tego, żeby rzeczywiście te pomysły potem były skutecznie realizowane. Informowaliśmy już o etapie realizacji projektów zeszłorocznych, tych, które wygrały, natomiast dzisiaj chcemy zachęcić do głosowania w budżecie obywatelskim, bo, bo to ważny moment, który pokazuje rzeczywiście popularność tego instrumentu i popularność pewnych, pewnych projektów. Bez udziału mieszkańców w, w głosowaniu projekt budżetu obywatelskiego, znaczy budżet obywatelski będzie pusty, bo nie samo zgłoszenie projektu, ale również zyskanie przez, przez ten pomysł akceptacji i późniejszego jest, jego realizacja jest warunkiem sukcesu budżetu obywatelskiego jako całości. Więc ja się osobiście bardzo cieszę, że budżet obywatelski wzbudza tak duże zainteresowanie cały czas u mieszkańców i myślę, że mam nadzieję, że to się również potwierdzi w głosowaniu, które przed nami, do którego chciałbym serdecznie zaprosić.
Bardzo proszę gospodarzy Centrum Dialogu Obywatelskiego o to, żeby zreferowali, na jakim etapie jesteśmy, jeśli chodzi o budżet, co nas czeka, bo widzimy choćby tu pod mikrofonami sporo materiałów informacyjnych, był spot, także bardzo proszę, panie naczelniku.
Szanowni Państwo, od dzisiaj ruszamy z promocją głosowania nad wnioskami do budżetu obywatelskiego. Przygotowaliśmy, jak Państwo widzicie, materiały promujące ten budżet. Kilka najważniejszych informacji organizacyjnych. Głosowanie będzie się odbywać od trzydziestego września do dziewiątego października bieżącego roku. Na chwilę obecną na liście wniosków do głosowania znajdują się sto trzydzieści pięć projektów obywatelskich. W przypadku kilku projektów trwa jeszcze weryfikacja, procedura odwoławcza. Na liście wniosków tak zwanych małych projektów, czyli opiewających na kwotę do pięćdziesięciu tysięcy, znalazły się łącznie pięćdziesiąt dwa projekty. Najmniejszy wniosek kwotowo opiewa na kwotę pięciu tysięcy złotych. Na liście projektów dużych, czyli opiewających na kwotę powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych, znalazło się, znalazły się łącznie osiemdziesiąt trzy projekty, w tym dwanaście projektów to są projekty połączone. Łącznie, proszę Państwa, projektów takich, które pod wpływem rozmów, dyskusji z wnioskodawcami zostały te projekty połączone, było dwadzieścia osiem.
Na liście wniosków zaopiniowanych negatywnie znalazło się, znalazły się trzydzieści dwa projekty. Jeden wniosek został wycofany przez wnioskodawcę. Do chwili obecnej pięciu wnioskodawców złożyło odwołanie od decyzji Zespołu do Spraw Budżetu Obywatelskiego. Te odwołania trafiły do ponownego rozpatrzenia przez prezydenta Opola. Ostateczny termin składania odwołań od decyzji Zespołu do Spraw Budżetu Obywatelskiego, tej negatywnej decyzji, upływa z dniem dwudziestego drugiego września. Teraz na temat samego głosowania, ponieważ mamy tutaj sporo nowości. Głosowanie będzie możliwe w dwóch formach. Tradycyjnie, tak jak to odbywało się w zeszłym roku, w czterdziestu sześciu miejscach na terenie całego miasta będą dostępne urny, będą dostępne wnioski do głosowania i tam będzie można zagłosować metodą tradycyjną. Nowością jest głosowanie za pośrednictwem aplikacji internetowej. Taka aplikacja od trzydziestego września będzie dostępna na stronie internetowej miasta. Zapraszamy do tego, żeby głosować właśnie w ten sposób. Po zarejestrowaniu się, podaniu kilku najistotniejszych informacji, imienia i nazwiska, PESEL-u, a także potwierdzenia głosowania za pośrednictwem adresu mailowego można oddać swój głos. A to, co jest istotne, proszę Państwa, można tylko raz zagłosować, czyli tylko raz oddać swój głos na jednorazowo sześć projektów. Trzy projekty małe i trzy projekty duże. Głosować mogą osoby od szesnastego roku życia, zameldowane w Opolu na pobyt stały lub czasowy. Wszystkie niezbędne informacje na temat głosowania znajdują się w specjalnej zakładce na stronie miasta Opola w w w kropka opole kropka p l, do której serdecznie zapraszamy. Tam znajdzie się i już znajduje lista wniosków wraz z opisami. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych budżetem obywatelskim, żeby z tą listą się zapoznać, um, przeczytać opisy dołączone do tych wniosków i podjąć świadomą, ważną decyzję, w jaki sposób wnioskodawcy będą chcieli podzielić dwa i pół miliona złotych, które są dostępne w tegorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Chciałbym przekazać głos pani Aleksandrze, Aleksandrze Śmierzyńskiej, która jest kierownikiem referatu promocji w Centrum Dialogu Obywatelskiego, i prosić o kilka słów na temat promocji wniosków, które zostały zgłoszone, ponieważ mamy ciekawą propozycję dla wnioskodawców.
Jeszcze jedno pytanie techniczne. Do kiedy Państwo macie czas na rozpatrzenie odwołań?
Jeśli chodzi o czas na rozpatrzenie odwołań, dwudziestego szóstego września.
dwudziesty szósty wrzesień.
Mhm. To jest ostateczny termin rozpatrzenia tych odwołań.
Znając, patrząc wstecz, wstecz, wiemy o tym, że wszyscy wnioskodawcy i mieszkańcy, którzy złożyli swoje wnioski, będą chcieli jak najlepiej wypromować swój wniosek i namówić innych mieszkańców do tego, żeby chcieli zagłosować na niego. W związku z tym na naszej stronie internetowej w zakładce Budżet Obywatelski będzie takie miejsce, taka zakładka, w której damy możliwość wszystkim wnioskodawcom do tego, aby mogli tam zapromować swój wniosek. Będzie to polegało na tym, że pod adresem b p małpa u m kropka opole kropka p l jesteśmy, czekamy na wszystkie zgłoszenia wszystkich zainteresowanych do tego, aby promować swój wniosek. Przyjmujemy, przyjmujemy linki do filmików, do jakichś spotów, nagrań, do ulotek elektronicznych, plakatów, wszystkich materiałów, które są możliwe do przekazania poprzez elektroniczne media. Czy to będzie wydarzenie na Facebooku, również można przesłać do nas ten link i my przy danym wniosku będziemy umieszczać właśnie te wszystkie materiały promocyjne dotyczące konkretnego wniosku. Dlatego zachęcamy wszystkich mieszkańców do tego, aby przesyłali nam już gotowe materiały. Nie muszą to być filmy profesjonalne, mogą to być nagrania z, z telefonu, ze smartfonu. Ważne, żeby, żeby skorzystać z tej możliwości promocji bezpłatnej na naszej stronie.
Jeszcze wa- ważna informacja, <clears throat> jeśli mogę dodać.
Pani Katarzyna Sobieczek.
Proszę się przesiąść.
Tak, już.
Tak, będzie.
Ponieważ w świadomości wnioskodawców, dziękuję, w świadomości wnioskodawców funkcjonuje numeracja wniosków. Sama numeracja wniosków nie zmieni się. Natomiast jeżeli chodzi o sam porządek na liście do głosowania, to w przyszłym tygodniu spotykamy się z zespołem do spraw budżetu obywatelskiego i będzie nastąpi losowanie kolejności umieszczenia na liście. Więc liczba porządkowa będzie przypisana po losowaniu, ale numeracja wniosku pozostaje ta sama. To jest ważna informacja i prosiłam, żeby Państwo też przekazali.